8 maja 2019 roku z pewnością przejdzie do historii Winnicy Niemczańskiej. Tego właśnie dnia po raz pierwszy do butelek zostało rozlane wyjątkowe wino. Zanim jednak do tego doszło, minęły lata, aż w końcu można było dokonać pierwszego zbioru.
Ja byłem otwarty na takie pomysły i wierzyłem w to, że to się powiedzie, tak? Dzisiaj po 4 latach mamy finał, ale jesteśmy wszyscy przekonani, że nasza praca, nasza wiara i upór zakończy się sukcesem.
Ja muszę powiedzieć, że ja jestem więcej niż pozytywnie zaskoczony. Nie oczekiwałem tego, to co mamy w kieliszkach w butelce. To jest naprawdę, nie powiem sensacja, ale jest dobre, bardzo dobre. Proszę nie zapomnieć, to jest nasz pierwszy rocznik. Trochę eksperymentujemy jeszcze, ale jestem przekonany, za 2-3 lata pojawią się tutaj ludzie, którzy chcą dowiedzieć, jak to się robi.
Przez ten rok uczyliśmy się wielu nowych procesów. Od winobrania, przez klarowanie moszczu, przez robienie wina, przez fermentowanie. W zeszłym roku zebraliśmy 5 szczepów, jednego więcej, innych bardzo niewiele. W sumie 5 rodzajów wina będziemy mieli. Mamy w tym roku półsłodkiego Solarisa z Rieslingiem. Mamy wytrawne Cabernet Blanc, to jest biały Cabernet. Myślę, że nowość w ogóle na polskim rynku. Muscaris i Riesling. Pierwsze zbiory to są niewielkie zbiory, w związku z tym cały proces jest łatwo do upilnowania. Ale nauka tego całego roku daje nam asumpt do tego, żeby myśleć pozytywnie o tym tegorocznym winie. Chcemy naszą pracą, którą do tej pory wykonaliśmy, pokazać światu, że możemy się wspólnie bawić przy winie. Oczywiście biznesowo to się kiedyś musi spiąć, to oczywiste jest, natomiast jeszcze parę lat. Butelka wina podstawowego będzie kosztowała u nas 58 zł, a tego naszego, nazwijmy to lepszego, 68.
Gratulujemy pomysłu na nowy produkt regionalny, a wszystkich koneserów dobrego trunku nie musimy chyba namawiać na degustację.